Это без имени продакшн.
COVID jak Dahmer zjada nasze ciało, ciągle mu go mało. Chwyta za stery, w płucach słyszę szmery, zabija mnie jak Mary P. Jest tak cicho na ulicach, głucho na dzielnicach, pusto w tramwaju, jak w nie moim kraju. To miasto znów zatańczy, tak, rośnie duch powstańczy w nas. Kiedyś zaśpiewa, zakwitną znowu drzewa, masek nie będzie trzeba. To miasto dzisiaj płacze, a lekarze to siłacze, tak. Po izolacji tej chorej stagnacji chcę zobaczyć znowu je, jak śmieje się, jak śmieje się. Bardzo dziękuję za nominację od Julii z kanału Hulaj Dusza. Akcja jest naprawdę świetna, cel szczytny. Zachęcam wszystkich do wspierania zbiórki. A ja nominuję Paulinę Stanicką oraz Anię z kanału Untold Stories. Powodzenia dziewczyny, mam nadzieję, że również dołączycie się do naszej true crime'owej wersji tego challenge'u.